Takie szybkie pytanie. Jaki najgorszy loadout uważacie dla scouta w grze? Jakbym miał ja powiedzieć, to moim zdaniem najgorszym loadoutem dla scouta jest ekwipowanie bąku atomowego kopu, Piaskuna. Oba filmy, jeden to jest mój, który stworzyłem o bąku i Piaskunie, który zrobił Rising, bardzo polecam. Ale dzisiaj zajmiemy się trzecią bronią z tego najgorszego loadoutu. Tak, wiem, że ten loadout się pojawił wtedy, kiedy był Scout Update. Trochę ironia. I dzisiaj zajmiemy się czymś, o czym wszyscy mnie kojarzą, no prawie, ale i tak dalej, i tak dalej. Więc, a jeszcze jakby by ktoś powiedział, tak już wiem, że jest po czasie, ale wiecie, dlaczego Rocky zrobił film na Rexisa? Bo to jest wina siły natury. A ja was zapraszam do omówienia siły natury. Jak chodzi o samą opinię o sile natury, dużo osób ma bardzo odmienne zdanie. Jedni uważają, że ta broń jest bardzo sytuacyjna i gorsza niż buzownik czy stok, a niektórzy zachwalają tą broń na no po prostu najlepsza broń w grze. Nie rozumiem takich ludzi i nie chcę zrozumieć, bo ja uważam, że ta broń jest słaba. A w moim przypadku ta broń powoduje u mnie totalny wylew, złość, porażkę i tam inne rzeczy negatywne, które zapomniałem, jak się nazywają. Nawet kiedy wróciłem po krótszej przerwie, wróciłem do TFA, pierwsze, co chciałem, żeby nagrać film z TF, o sile natury, to oczywiście nie potrafiłem grać, bo co? Bo grałem waloną siłą natury. I jak mi ktoś tu ma powiedzieć, że siła natury jest dobra, skoro powoduje smutek u dzieci i ludzi, czy coś. Ale wiecie, czy na pewno nie umiem grać tą bronią, czy ta broń jest słaba?
Nie wiem, choć się domyślam.
Jak chodzi o staty siły natury, są przez wszystkich kojarzone i znane. Jedynie co mogę zrobić, to jedynie pokazać na ekranie, bo taki jest obyczaj. Ale najważniejszym albo najgorszym rzeczą w tej broni jest knockback albo odrzut, cokolwiek. I on dla mnie wnerwia. Nie zrozumcie mnie źle, może być bardzo użyteczny i bardzo śmieszny w przypadku na przykład na High Towerze, gdzie jak są te dziury, to wypchniesz kogoś i zabawa popachy. No ale w moim przypadku to mnie bardzo wnerwia. A najbardziej czuję wnerwienie, kiedy jak gram w powietrzu, do standardowe gameplay scouta i strzelam w przeciwnika, to kurde co? Zatrzymuję się kurde w powietrzu! No mam jakąś tam prędkość i tak dalej, a co? Przez tą siłę natury zatrzymuję się w powietrzu! No ja się wnerwię zaraz, bo kurde. Okej, dobra, spokojnie, spokojnie. Nie mówię, że siła natury. Też można użyć tego odrzutu jako trzeci skok, co naprawdę łatwo się da zrobić, ale w większości czasu to będziemy się wnerwiać na odrzut, który będzie nam przeszkadzał w grze. I moim zdaniem buzownik jest lepszy w performance'ie Jak tak zwanym movemencie, o, w movemencie jest lepszy, bo cztery skoki są spoko. I tak wiem, że trzeba aktywować po jakimś tam czasie, ale lepsze to niż wnerwiać się na siłę natury. Czekaj, co? Combo? Jakie combo? A, combo! Jak mówisz o sile natury i Tasaku, no chyba to jest dobre combo, ale ja nie umiem. Bo po prostu po pierwsze nie lubię siły natury, po drugie nie lubię siły natury i po trzecie i najważniejsze, trzeba mieć naprawdę dobry skill, żeby jakkolwiek to używać. Wiem, że niby Haxton to potrafi, ale bądźmy szczerzy, Haxton to jest powalony tryhard w TF2, więc to nie wiem. Osoba, która jest tryhardem, wolałbym nie brać od niego przykładu. No i dużo osób dalej nie lubi Tasaka, jak chyba coś tam. Pamiętam, że chyba Benhart nie lubił, więc combo niby okej, ale A chyba teraz takie może najciekawsze pytanie, chyba można by powiedzieć, dlaczego mam taki wielki hejt do takiej pikselowej broni? A ja powiem, nie pamiętam. Nie, serio nie pamiętam, bo coś było coś takiego, że jak pierwszy raz grałem siłą natury, to mi się nie spodobała i wolałem grać dubeltówką. Tak, wolę dubeltówkę od siły natury. Trzeba chyba kiedyś powiedzieć, dlaczego tak moja opinia jest dziwna. Ale wracając, to ja, jako ja, nie będę wam zmuszał do tego, że macie grać albo tym, albo tym. To jest wasz wybór, czym chcecie zagrać. Oprócz nie grajcie egzekutorem. Egzekutor nie jest OP. Ale i tak uważam, że niestety siła natury nie jest aż taka dobra, jak niektóre osoby mówią, bo moim zdaniem jest jako czwarta, najczwarta bardzo użyteczna broń, ale to kwestia gustu. Tak sądzę. Nie wiem, bardzo mam mieszane uczucia do tej siły natury, bo przez kilka lat, a dokładnie 4, to ja bardzo nienawidzę tej <laughs> broni i dalej będę to podtrzymywał, bo to śmiesznie brzmi, ale też chyba też z tego jestem kojarzony jako największy hejter siły natury i chyba tak na zawsze tak pozostanie, ale jak już mamy, jak chcecie już używać tej broni, co bardzo nie polecam, to nie wiem, macie na ekranie loadouty, do które mogą być użyteczne. Ja nie polecam i tak, jak już chcecie grać, grajcie buzownikiem. Nie wiem, może buzownik kiedyś się pojawi. Czekaj, jakie mam tutaj tematy? Czekaj to. Czekaj. Nie, nie. O. Zapowiada się ciekawie.
Damn, Daniel!